A dzisiaj przedstawię EX40. Volvo XC40 w wersji elektrycznej Twin Recharge. Na samym początku pokażę go z zewnątrz, jak wygląda. To może nic nowego, bo to jest bryła, która jest już na rynku od parunastu lat. Natomiast przeszła facelifting i obecnie prezentuje się tak, jak tu widać. Jest to fajne autko, zgrabne, wygodne. Dodatkowo w wersji elektrycznej. Piękne felgi. Piękny wzór felg. Opony Continentala. Kierunkowe. Prześwit ma tak, jak widać, więc na offroad to może za na offroad może za słabo, natomiast jest to fajna wersja. Oczywiście takie feature'y jak a, zamknę, a zgasiłem auto. Dlatego. <laughs> Jeszcze raz, ostatnia próba. No. Spalucha działa.
Bagażnik może nie jest największy, natomiast tak jak widać półeczki, jak to było wcześniej już w XC40 zrobione. Koła zapasowego nie ma, ale jakby się można było uprzeć, to nie zapakujemy to koła. Akumulatory przeszkadzają. Więc pozostaje jedynie co to zestaw albo laweta. Kamerka cofania zamontowana tutaj na klapie. Tak jak Volvo. Tutaj możliwość przewożenia nart, jakbyśmy chcieli. No i tutaj opcję zamknij i zamknij tylko samochód i klapę bagażnika albo samochód. Zaraz zobaczymy, czy zadziała. To dziwne. No. O. Zadziałał, ale o. Coś mu tam nie pasowało. Natomiast tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię pasażerów, no to tak jak tu widać, jak to z dziećmi bywa, to tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o miejsce. Tutaj być może by ktoś usiadł z dorosłych, ale że tak powiem, nie byłoby to wygodne. Jak widać roleta, bo jest szeberdach. No jest to tak jak na Volvo, tak do czego nas Volvo przyzwyczaiło, to no jest tutaj jakość, która jest wyczuwalna. Tutaj to wszystko jest wyłożone. To jest troszeczkę inna jakość niż w EX30. To jest XC40, a więc buda tak jak w modelu spalinowym, natomiast dołożone są akumulatory.
Więc tutaj, że tak powiem, innych kwestii, jakichś takich udziwnień nie ma. Tutaj, jak widać, USB-C. Tutaj nawiewy. No dziecko jak siedzi, to tak naprawdę nie widzi nic. Ale to jest mała dziewczynka, małe dziecko, więc tak naprawdę tutaj nie musi za dużo widzieć. Tutaj zamiast wlewu paliwa mamy tutaj wlew <laughs> złącze elektryczne oczywiście. No z przodu to XC40. Później oczywiście pokażę, jak to chodzi, jak to idzie, bo to ma z przodu i z tyłu silniki elektryczne. Jakość foteli no jest super, pomimo tego, że to nie jest skóra, ale jest to naprawdę wysoki poziom. Pokażę jeszcze, co jest pod maską. Informacja nie jechać. Nagłośnienie Harmana Kardona. Kamery 360. No tutaj takie miejsce na kable. No dosyć większe. To jest większe miejsce niż na przykład CX40. Natomiast też za dużo tam nie spakujemy. No, system kamer 360, czyli kamerka tutaj, kamerka tutaj, kamerka tutaj, tu.
I kamerka tutaj. To wszystko robi nam 360 stopni widok. Fajna wersja, bo oświetlenie pod klamkami występuje. Więc tak ogólnie naprawdę fajny samochodzik. Pokażę w środku jeszcze. No tutaj oczywiście halogeny, doświetlanie zakrętów, światełka przednie, jak to z Volvo przystało. Kamery 360 widać. Przedni widok, boczny widok, no i tylny. Z przodu oczywiście oświetlenie. Mały, ale jest schowek. <clears throat> Informacja podczas jazdy o spalaniu, o zużyciu. Tak naprawdę. Takie feature'y jak YouTube, jak wiadomości, dziennik podróży. To jest radio, Apple CarPlay. No informacja o na przykład jakości powietrza. Status pojazdu. Tryb holowania tutaj też jest, jak w razie W. <clears throat> Podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy. Tutaj jest u pasażera. <clears throat> Przepraszam. Mapy Google'a.
No i z tego to by było to wszystko. I teraz kwestia, pokazywałem już wcześniej na shortach, ale pokażę jeszcze raz. Tutaj też jest fajnie, bo podczas takiego postoju to auto jest, jak widać, tutaj podczas postoju, jak się stoi w samochodzie, no to tak jak widać, auto jest gotowe do jazdy. Cały czas zużywa baterię, więc jak chcemy go wyłączyć, no to mamy kwestię, że musimy włączyć hamulec i w tym momencie wyłączyliśmy auto i tak naprawdę już jest na aucie, jak auto jest auto zgaszone. Założę teraz pas, pokażę, jak to się podczas jazdy przedstawia. Więc tak naprawdę, żeby ruszyć już w tym momencie, to jest napisane tutaj, naciskamy hamulec i dźwigienkę w prawą stronę i mamy drive. I to jest wszystko. Już auto jest gotowe do jazdy. Oczywiście mamy tu tryby, mamy tutaj troszeczkę takiej drogi, to pokażę, jak można sobie uruchomić tryb off-road, co by on nie znaczył. I już jesteśmy na offroadzie i generalnie tak to się przedstawia. Nic nie słychać. Jazda XC40 wygląda tak. Tak naprawdę utrzymanie pasa to o, generalnie czy można go zarzucić? No, tak sobie, ale się prowadzi. Przygotowanie do jazdy. Fajna opcja, która podgrzewa baterię akumulatora i w środku nagrzewa wnętrze. A jest dostępna tutaj w tym miejscu na postoju. Volvo EX40 nocą.
Ładowanie z gniazdka 230 V. Z opcji to dochodzi tutaj dodatkowa informacja o ładowaniu. A tak to jest tak naprawdę interfejs taki jak w samochodach spalinowych. Dodatkowo tutaj można jeszcze sobie podczas postoju w samochodzie można sobie tak naprawdę wyłączyć samochód, bo to, że się sobie siedzi w aucie, no to to jest kwestia taka, że tak jak widać, samochód był uruchomiony. No w obecnej chwili, jak widzimy, samochód jest już wyłączony. Tylko jest krótka informacja o ładowaniu. Także pozdrawiam serdecznie.